Jeden punkt w tym spotkaniu. Trener mówi, że ten jeden punkt to dla was dzisiaj w zasadzie jak trzy.
No, przede wszystkim to jest mecz inauguracyjny, no każdy punkt trzeba szanować, jakby nie patrzeć. No, mecz dzisiejszy był bardzo wyrównany, no też warunki dzisiejsze pogodowe z racji wiatru i też murawy, no bo jeszcze jest za wcześnie, żeby boiska mogły dojść do siebie, także no trzeba szanować ten punkt. No, szkoda, że nie mieliśmy takiej sytuacji, z której byśmy mogli żałować po meczu, że nie strzeliliśmy, ale no nic. No, mamy teraz pauzę na weekend, po prostu trzeba będzie pracować nad tym, żebyśmy kreowali dużo sytuacji, żebyśmy też mogli być groźni, tak jak dzisiejszy rywal.
No, trener żartował, że zmarzłeś i podałeś rywalom piłkę, żeby się trochę rozgrzać, bo i tak później wybroniłeś. Pół żartem, pół serio oczywiście mówię o tej sytuacji, ale tak już zupełnie poważnie, no to miałem wrażenie, że niesamowite rzeczy dzisiaj między słupkami wyrabiałeś i chyba w pewnym momencie Stal już zaczęła się zastanawiać, czy w ogóle są w stanie dzisiaj cię pokonać.
No jakby nie patrzeć, no tego jestem, żeby bronić takie <laughs> sytuacje. No wiadomo, no staram się pomagać drużynie, no też nie zawsze się udaje. No ale też z chłodną głową to trzeba do tego podchodzić, no bo jeszcze są kolejne mecze i też, że tak powiemy, nie można zwariować od takiego jednego meczu.